Na pewno zastanawiałeś się kiedyś, ile pracy potrzeba, żeby stworzyć aplikację mobilną. Postaram się odpowiedzieć teraz na to pytanie i poszerzyć Twoją wiedzę o dzisiejszej informatyce. Tworzenie aplikacji nie jest proste, ale z odpowiednią wiedzą i technikami można to robić w bardzo efektywny sposób. Nie ominie Cię pisanie dziesiątek, setek, a nawet tysięcy linijek kodu, ale to prostsze niż myślisz. Wyjaśnię Ci to na przykładzie Fluttera, czyli nowej biblioteki od Google, dzięki której wraz ze znajomymi stworzyliśmy tę lifestyle'ową aplikację od zera w kilka miesięcy. Ta nowa technologia umożliwia tworzenie aplikacji na Android oraz iOS jednocześnie, inaczej niż było to kiedyś. Jak to wygląda? To jest trochę jak pisanie wielkiego wypracowania. Wszystko jest opisywane tekstowo, czyli zaczynamy z pustym ekranem, czyli białą kartką, na której kolejno opisujemy kolejne elementy. Kolumny, app bar, navbar, zdjęcia, tekst i tak dalej. Trzeba połączyć funkcjonalność wszystkich ekranów, wygląd, połączenie z bazą danych, wszystko rozplanować w oddzielnych plikach. Ale to wydaje się prostsze niż myślisz. Ale co dalej? Skąd wiedzieć, jak to wszystko zrobić? Flutter ma bardzo rozbudowaną, ogólnodostępną dokumentację, w której opisane są wszystkie widgety i funkcje, z których potem robimy aplikacje. Równie pomocne mogą też okazać się poradniki na YouTube, takie jak ten na naszym kanale, które możecie oglądać zupełnie za darmo. W dzisiejszych czasach mamy dużo fantastycznych narzędzi, jak na przykład GitHub, którego użyliśmy, by pisać kod w kilka osób. Nie wiem, czy wiedziałeś, ale to największy serwis do udostępnienia danych na świecie. On łączył kod przesyłany przez każdego z programistów. Jednak żeby aplikacja była funkcjonalna, potrzebna jest baza danych. Tutaj również mamy pole do popisu. Użyliśmy Firebase, czyli bazy danych od Google odświeżanej w czasie rzeczywistym. Za darmo można w niej przechowywać naprawdę sporo danych. Nam wystarczyło na kilkuset użytkowników. Zobaczcie teraz na przykładzie, jakie programowanie jest proste i przyjemne. Mamy tutaj domyślny kod przygotowany dla nas przez zespół Fluttera. Możecie zobaczyć, jak otrzymać taki ekran i zainstalować na swój komputer całe to środowisko, oglądając odcinek, który teraz widzicie. Więc zaczynamy. Powiedzmy, że w kolumnie usuwam tekst, dodaję kontener. Niech on będzie miał 80% szerokości naszego ekranu, tak żeby się dobrze skalował na każdym telefonie. Do tego wystarczy, że wpiszę width media query of context i razy 80. Ustawiam wysokość na 200 pikseli, kolor na niebieski i już widzimy pierwszy efekt po zapisaniu i odświeżeniu. A jeśli chcemy, to możemy jeszcze w to dać na przykład jakiś tekst i widzicie, jakie to jest wszystko proste.
Jeśli chcesz dalej poznawać możliwości Fluttera i dzisiejszy świat, to zasubskrybuj ten kanał. Nic cię to nie kosztuje, a będziesz na bieżąco z nowymi tematami, które omawiamy. Możesz też sprawdzić aplikację Hypermind, którą stworzyliśmy, żeby zobaczyć, jak wygląda efekt końcowy i jakie możliwości ma Flutter. A jeśli chcesz zobaczyć na przykład, jak projektujemy aplikację w Adobe Experience Design albo zainstalować Flutter na Windows i dlaczego warto uczyć się Fluttera, to wszystko jest dostępne na tym kanale. Miej dzisiaj cudowny, produktywny dzień.